To jest taki stres straszny w tym wagonie.
I ja zawsze tak odwracam się.
Dobrze wygląda?
Była pani u fryzjera?
Byłam w kąpieli. Byłam w kąpieli, już się wykąpałam. I siedzimy sobie do Krakowa, jedziemy i no zobaczymy, co dalej. Dysk. Proszę pani, coś miałam powiedzieć, bo tutaj ktoś prasował. Ostatnio to sobie pomyślałam, że czasem się prostownicę bierze to też do prasowania. Wie pani, że można sobie o i wyprasować.
Kołnierzyk.
Więc to jest coś takiego jak żelazko. Oszukują w toalecie, bo nie ma prądu 230, bo tylko było tam 20 stopni, myślę. Do Kołobrzegu nie pojedziemy, bo nie pasuje mi. Toruń też nie. Krzyż. Krzyż to ja mogę zaraz położyć na to wszystko.
I będzie koniec wyzwania.
Tak, Koszalin, Poznań. Interesuje mnie Poznań i Kraków, ale wsiadamy do Malczewskiego, trzeci peron, Kraków główny, ale nie wiem, czy nie wysiądziemy wcześniej. Wydaje mi się, że tak. Pójdziemy, zobaczymy, czy
Powiem pani, jak będzie dużo ludzi, to ja wysiadam na
lepszym peronie, tak?
pierwszej lepszej stacji.
Dobra.
A pani jak chce, może sobie jechać dalej.
Dobrze, bo ja może jakąś miejscówkę znajdę dla siebie. Pani nie znalazła dla siebie.
Nie.
No to przykro mi, ale peron trzeci. Kołobrzeg, Kraków, proszę bardzo. Lokomotywa EP07, 1018. Ja mam pomysł. Idziemy do Malczewskiego, proszę bardzo. Jedziemy dalej, Malczewski. Kołobrzeg, Kraków. Jedziemy dalej.
Czekaj, zobacz, ile tam ludzi.
Mhm.
Pomóc?
Miejsce usunąć to pomożemy.
Bo my nagrywamy na YouTube'a.
No zauważyłem właśnie.
Tak?
Pan mi pewnie też subskrybuje.
Nie, nie, nie wiem, czy moja żona tego akurat nie ogląda.
A skąd pan? O!
Niech se ogląda i wesoło jej będzie.
Tak! Zaraz będę miał mandżur, jak przyjadę po 2 tygodniach. Pakowany. Która pani jest wolna?
Ale to jest tylko podróż, a nie, że jakiś tam wie.
Tak. Podróż. No, my we trzech i dwie kobiety z nami, nie? Jeszcze w ostatnim przedziale.
No i co? Ale jak nie ma miejsc, to gdzie mamy usiąść?
Pierwszy.
No, jak to jest przedział, to ja czegoś nie wiem.
Wysiadających prosimy o zabranie bagaży osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż PKP Intercity.
To jest wesoły przedział.
Pobytu.
Do jakiejś stacji dojeżdżamy.
Taki przedział mamy.
No chyba chodzież. Chodzież.
Stojący.
Tak, ale wesoły.
Przedział stojący.
Chodzież.
Następny postój pociągu, stacja Rogoźno Wielkopolskie. Zapraszamy Państwa do skorzystania z oferty gastronomicznej Warszawy numer 15.
A 111A. Fotele takie luksusowe. Najwyżej przyjdziemy po łaskę. Tu są. Tu. Tu. No jest trochę. Wszystko jest zajęte. Tu. No to zajęte. O. Dziadek na mnie leci.
Wiedziałam.
Co jemy? Prażony <laughs> camembert. Ty mnie straszysz tymi zielonymi siedzeniami. Ja się boję.
Nie lubi pani zielonych?
Lubię. Lubię w tych, jak jest te przedziałowe takie są zielonymi, to ja bardzo lubię. Film nagrywałam rok temu.
W Nałkowskiej nie.
Nie w panoramie. Tak. To lubię, ale bezprzedziałowy to są fotele takie lotnicze, ale nie chcę tak siedzieć w tym upale.
Nie za bardzo. Tam jest tak gorąco.
No. I wychodzi na to, że tak od końca przeszłyśmy do początku. No i nie ma nic, wszystko zajęte. Pojedyncze takie, były takie 3 zestawy podwójne były na cały pociąg.
Bezprzedziałowym.
Bezprzedziałowym, a w przedziałowym to tylko jedno było chyba, jedno siedzenie.
Mhm.
Wszystko jest zajęte w Malczewskim, a w Warsie też. Wszystko.
Zresztą tam coś śmierdzi.
No właśnie, nie jest zbyt fajny zapach. Perfumy jakieś z jedzeniem przypalonym, nie wiadomo z czym. Rogoźno Wielkopolskie i wypadałoby w Poznaniu wysiąść, ale mi zależy na Krakowie.
To ja wysiądę w Poznaniu, a pani w Krakowie.
Tak?
Tak.
I później będziemy miały inne, a to może się spotkamy gdzieś. To jak ja bym w Poznaniu wysiadła, to pojadę do, to może się umówimy w Łodzi.
Tak? Zobaczymy, która szybciej przyjedzie.
Tak. <laughs> Ja nawet byłam zdecydowana usiąść na korytarzu, ale szukam, szukam, nie ma siedzeń tych otwieranych. W ogóle nie ma. No i tylko pierwsza klasa zostaje. To co, dopłacamy?
Ja już nie mam kasy.
Ja też nie. Przecież na każdy pociąg płacimy więcej niż...
70 zł.
Ale więcej wynosi nasz bilet niż tak naprawdę na każdy pociąg.
A, no tak.
Dobra, wracamy. No, wyjścia nie ma. Tutaj wybieramy czy nie?
Nie.
Nie. No nie. Ja jestem wybredna. Zielone jeszcze kolory. Zielone. Idziemy dalej. Tutaj mi nie pasuje.
Klucz masz?
Zamknięte?
No. Ja już przeszłam cały od końca do przodu i teraz idę z powrotem. O nie.
Gdzie są te zielone?
No nie było, coś ci się przewidziało. Możemy tutaj.
Dobra.
Tak? Chodź tu.
Dobra.
Gdzie siadasz? Możesz siadać gdzie chcesz. Naprawdę jest mi wszystko jedno dzisiaj.
Ja się tam na środku.
40 godzina. 40.
Mogę na środku?
Możesz.
Tam tym zielonym były tu z przodu, tam z przodu, że nie było fotela już.
Tak? To idziemy.
No.
Nie, pani wybredna jest. Ale problem jest, bo jasno, jakieś światło jasne jest. Tu?
To może być?
Może być. Najwyżej się przesiądziemy. Tam było tak bardziej, wiesz, nie ma tu kontaktu? To chodź, to tu posiedzimy. Ale wybredna pani. Tu jest na pewno kontakt. W takim wagonie sobie siedzimy. Tak nieswojo, nie?
Tak.
Właśnie, tak dziwnie trochę. No ale nie ma miejsca, nie było w ogóle miejscówek.
No ale co zrobisz? Nie ma miejsca.
Tylko takie zostały to, co tutaj pokazałam. Tamte, w tamtym. To plus 6-8 miejsc jest na...
Pojedyncze miejsce.
Ile wagonów? 7, 10 jest?
10? Nie, chyba 8.
No, na pewno jakoś tak, no.
8 i chyba Wars. Licząc.
Tak, także no na razie tu sobie posiedzimy.
Powiem pani, dziwnie obok siebie siedzieć.
Rybo. Tak, bo ja siedzę przy wyjściu siedzenie, a pani naprzeciwko przy oknie i my mamy zawsze 6 miejsc, nie, 3 miejsc, nie, po skosie tak siedzimy, nie?
Tak. Dla siebie.
Że 3 miejsca dalej.
Pani ma korytarz, a ja mam okno.
Tak. <laughs> I tak, tak, a teraz po prostu musimy koło siebie siedzieć.
I siebie widzimy, a teraz...
<laughs> Nie no.
Dobrze wygląda?
Była pani u fryzjera?
Byłam w kąpieli. Byłam w kąpieli, już się wykąpałam. I siedzimy sobie do Krakowa, jedziemy i no zobaczymy, co dalej.
Bydgoszczy do Warszawy.
Z Wrocławia Mieszkiem do Bydgoszczy i z Bydgoszczy do Warszawy.
Tak.
A o której z Bydgoszczy?
10:21.
A w Warszawie?
Po 14.
No to dobry plan.
Tak? A i tak się zmieni.
No. I tak się zmieni. Ja nie mogę z panią. Przecież my to zmieniamy co chwilę już. Pani pisze przecież już 40 godzin, niech pani nie przesadza. Już ludzie to już nogi wyciągają. To jest taki stres straszny w tym wagonie.
I ja zawsze tak odwracam.
Mi się bardzo podoba to.
Ten pstryczek?
To. No, można sobie naciskać. Na wieszak.
A to?
A to jest taki do zahaczenia. O.
A.
Mhm. Palto. <laughs> Palto 6.
A i Warszawa Zachodnia 14:30. Pasuje pani?
Pasuje. Możemy nawet do wschodniej, żeby później wysiąść. A nie, bo my jeździmy stamtąd. Aha, to przez wschodnią jedziemy.
A po co ci wschodnia?
Nie, no to na zachodnią, to będzie dłużej.
Będzie trochę dalej.
No właśnie, bo myślałam, że my jedziemy z tego, ze Skierniewic.
Nie. Nie, nie, nie.
Nie? No co to za plan nowy jakiś?
I to będzie pociąg Rejewski.
Uuu, to wiem jaki.
Tak?
Rejewski, to jest flirt. Czyli luksusowo. Teraz
Na sam koniec zaczęliśmy luksusowo i skończymy w luksusie.
tak, i dwa pociągi zagraniczne.
Jakie?
Muszę panią przeprosić, bo ja <laughs> idę do toalety.
Za co?
Muszę sobie włosy. Czy tutaj usiąść obok?
O, tu może być.
Tak?
Mhm.
Muszę sobie wyprostować włosy, bo mi się pokrzywiły.
Na każdą stronę.
Tak? Nic z tego, proszę pani. Nie ma 230.
No, ale tutaj jest.
No muszę tutaj podłączyć.
Trzymam ci kamerę.
No. Ostatnio to sobie pomyślałam, że czasem się prostownicę bierze też do prasowania. Wie pani, że można sobie o i wyprasować.
Żołnierzy.
Więc to jest coś takiego jak żelazko. Proszę. Ładnie wygląda.
Elegancko, jak prosto z salonu.
Dziękuję.
W toalecie w ogóle nie działało. No bo tu wszyscy napierają bez przesady. Ryby jedzą to, tamto, wiesz. Ja teraz, jak w Karpatach będę do Gdyni jechać, to otwieram paprykarza.
Kupiłaś w końcu?
Nie, kupię zaraz.
W Biedronce. Dzisiaj czynna jest, proszę bardzo.
Czynna?
No, dzisiaj dzień roboczy.
Aha, no tak. Proszę, przecież nie wiem, trzeci dzień jadę. Myślę, że zdążymy do wyjścia, czy nie?
Tak.
No, najwyżej.
To co, wracamy się potem znowu na ten?
No.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Wrocław Ostrożności. Dziękujemy za skorzystanie z usług PKP Intercity.
Co to?
Do zobaczenia.
A nie można tego kabla skrócić?
Planowy odjazd pociągu ze stacji Wrocław Główny jest o godzinie 18:50.
No właśnie nie. Zaraz ci pokażę, o co chodzi.
Na stacji Wrocław Główny można się przesiąść do pociągu w kierunkach
Ja nie wiem, jak to zrobić, zobacz.
Wałbrzych Miasto, Brzeg Świdnica Miasto, Warszawa
Ja mam jeszcze 5 metrów tego kabla. I tak robię, co mogę w mojej mocy.
Kluczbork, Kłodzko Miasto.
O, Kłodzko.
Przesiadających się prosimy o zwrócenie uwagi na komunikat.
To chodź do Kłodzka.
Ty tylko usłyszysz Kłodzko albo Polanica.
Zapomnę. No. Jezu, byśmy się wody mineralnej napił. Ale nie, nie ma jak. O, cholera. Nie ma gdzie. Oszukują w toalecie, bo nie ma prądu 230, bo tylko było tam 20 stopni, myślę.
Ła!
20 stopni było tylko.
Czekaj, bo mnie zamyka! No właśnie.
Co ty nie wiesz, pierwszy raz jedziesz, że się automatycznie drzwi zamykają, wie pani co?
Pierwszy raz!
O, Malczewski. Wracamy zaraz. Idziemy, coś zjemy i wracamy.
No, szybko!
I wracamy, bo miejsca zajmują nam.
Bo ja do Wrocławia do McDonalda.
Nie, za daleko. Mam taką możliwość, że nie muszę wcale na Malczewskiego wracać, tylko możemy jechać czym innym.
Czyli czym?
No, czym chcesz. O, jakiś stragan, makarun? Run? Makarun. We Wrocławiu, stragany. O, kontakt.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Chodź, może wybierzemy sobie wagon. A, live'a miałam zrobić. A nie.
Nie, co ty? Gdzieś jeszcze jeden. Co będzie?
Tak wygląda, nie ma.
Peronowy przyjazd o godzinie 18.
No dobra, jak służbowy to siadam, dobra. <laughs>
A my też służbowo.
Ja w pracy teraz jestem, pracuję ciężko na YouTubie. No. Opole Główne. W tym przedziale przenosimy się, bo pani przyszła i zapaliła światło, bo ona czytać chce.
W środku nocy. Kto by pomyślał?
W jakiej środku nocy? Która jest godzina?
No już jest po 8:00.
20:40. Nie, no właśnie późno już. Idziemy no.
A który to mieliśmy?
Tu są fani nawet kolejnictwa, bo trąbią. <laughs> Poszłyśmy z tamtego przedziałowego.
Była jakaś pinda, zapaliła sobie światło i chciała rządzić.
No. Ja mogę, ale nie ktoś.
Ale nie ono. Znowu będzie sprawdzał.
No to przecież my już czwarty raz bilety sprawdzamy. No bo my się ciągle przesiadamy.
I ten sam chyba pan. Nie.
Tak, i się ciągle przesiadamy, bo nie ma miejsca. Co ja będę robić?
Tak?
Proszę panią, będę włączać komputer.
A dalej co?
Muszę przegrać z karty pamięci tutaj na komputer.
A jakie ma pani hasło?
<laughs> Nie powiem. Proszę pani, środa, 2 listopada. Ja chciałabym, żeby jutro w moje imieniny...
Pani dostała prezenty?
Tak. Konduktor 4 razy podchodzi po bilet. No, chyba lubi mnie.
Pewnie tak.
Także tak, tutaj się zaraz zajmę, tylko proszę mi nie przeszkadzać, bo mam jeszcze 2 godziny do Krakowa. A przesiadamy się już od 5 godzin, od Piły. Po prostu tu siedział...
Ile było miejscówek? To jest chyba czwarta.
To jest czwarte chyba miejsce. Także no, ciągle się tylko przesiadam, nie ma gdzie. Tam w przedziałowym pani sobie pozwala za dużo. No i jedziemy teraz do Krakowa. W Krakowie wysiadam.
Jakim pociągiem jedziemy?
Malczewski. Tutaj jest nawet tablica. No ale już pokazywałam. I Malczewskim. O, tu jest na górze. Czekaj, bo tu ludzie przychodzą. Kabel jest kabel.
Pan się spojrzał, kabel, myślał, że ktoś kabluje, nie?
Kapuję!
Tak. No i mogę dokończyć, bo jesteśmy w przejściu do Krakowa Głównego, 22:11, później 23:23, Karpaty do Gdyni.
No ale szybko, szybko.
Z Gdyni mamy pomysł właśnie jechać do Olsztyna i z Olsztyna do Warszawy, to jest koniec. 13 pociągów, 4000 kilometrów i rekord, tak, rekord pobity jest.
I mamy niedosyt.
Pan zaglądał, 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 co my tu robimy.
A w końcu poszedł.
Gliwice.
To do Katowic jeszcze, do Krakowa.
Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagaży osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękuję za podróż z PKP Intercity. Życzę udanego pobytu. Do zobaczenia.
Ja otwieram plecak i wyciągam takie coś.
Larwy. Można jeść?
Można, tylko zobacz, one czyste.
Dobry wieczór, witam w pociągu Intercity Malczewski numer 8306 ze stacji Kołobrzeg do stacji Kraków
Ale by wysypały mi się. Miałam żelki, może...
Miałaś żelki, nie da...
Główny.
Wysiadamy na samym końcu burym, bo zapomniałam się już tak przyszykować się do wyjścia.
Szykować.
Koniec Malczewski. Pani wysiada, czy pani na bocznicę jedzie? Bo jak pani jedzie na bocznicę, to ja wsiadam.
Ty tam patrzysz.
Mówię, że jak pani wsiada na bocznicę, to ja też jadę. Przecież to ta pani mówi we Wrocławiu.
To sekretarka.
<laughs> Wiem. Katowice takie luksusy.
Kraków!
O Boże, Kraków? Kraków, luksusy 3. Jeszcze ten, lokomotywa. I żegnamy Kraków i lecimy dalej, nie? EU07. A, no tak, nagrywałam chyba.
Ale można też windą.
No na pewno, ale mogą być schody ruchome albo winda. Na nogach nie chodzę. <laughs> Fajne, takie kolorowe wszystko.